Witam wszystkich serdecznie, Aneta Okon z Young Living. A wiemy, że mamy nową stronę i wiele osób teraz dzwoni do mnie z pytaniem, jak zrobić zamówienie. Wiadomo, jesteśmy przyzwyczajeni do poprzedniej strony. Ta nowa strona jest naprawdę świetna, natomiast trzeba się przyzwyczaić jak do wszystkiego. Jeżeli się zalogujemy na swoją stronę, najpierw omówię zamówienie miesięczne, czyli poprzednio nazywane było Essential Rewards Program, teraz mamy Subscription, czyli Subscribe to Save, czyli chcemy oszczędzać sobie, dostawać punkty, dostawać produkty za darmo, czyli robimy tak jak poprzednio. Jeżeli się zalogujemy, mamy tutaj My Account, czyli klikamy sobie na My Account, nam się podświetlają różne opcje. Pierwszą z opcji jest Subscription, czyli robimy sobie Subscription. Przy okazji tu pokazuję, ile mamy punktów, ile już nam się nazbierało. Czyli klikamy sobie na Subscriptions i otwiera nam się strona, gdzie mamy zamówienie z poprzedniego miesiąca. Ok? Ja tam coś pododawałam, bo ja już sobie usunęłam wszystkie rzeczy. To coś tutaj mamy. Czyli pierwszą rzeczą, co robimy, to jest taki kwadracik. Klikamy na kwadracik i usuwamy wszystkie rzeczy poprzednie i robimy confirm, że chcesz je wszystkie usunąć. Czyli nasz koszyk jest pusty. Jeżeli nasz koszyk zostanie pusty, nic nie zamówimy. Wiemy o tym, że jeżeli nie zamówimy w danym miesiącu, możemy zrobić raz skip, raz na rok, na 12 miesięcy skip, więc jeżeli chcemy w danym miesiącu zrobić skip, zostawiamy po prostu koszyk pusty. Jeżeli zrobimy dwa razy skip, spada nam nasz procent, który dostajemy. Jeżeli jesteśmy już na przykład tak jak ja na 25%, spadnie mi po prostu znowu na 10. Ok? Dlatego robimy sobie dalej, tak jak do tej pory 50 dolarów, żeby utrzymać kontynuację programu miesięcznego, a żeby dostawać darmowy shipping 100 PV. Pierwsze produkty darmowe 190 PV, kolejne 250 PV i kolejne 300 PV, czasami 400 PV. Czyli robimy dalej tak samo. Więc co teraz robimy? Koszyk mamy pusty. Sprawdzamy sobie adres, gdzie chcemy wysłać, sprawdzamy sobie kartę, którą chcemy płacić i oczywiście shipping method. Robimy zawsze economy, chyba że chcemy przyspieszyć, ale economy, jeżeli będzie powyżej 100 dolarów, automatycznie będzie za darmo. Tu na górze mamy search. Klikamy sobie search i szukamy produktów. Niech będzie ten ninja, który był. Ok? I mamy quick view, albo klikamy na obrazek i nam się pokazują teraz dwie opcje. One time purchase, czyli zamawiamy raz na jakiś czas, nie mamy programu miesięcznego, wtedy klikamy sobie one time purchase. Albo jeżeli chcemy kupić za punkty, również klikamy one time purchase i wtedy to będzie nam się pokazywało w koszyku. Jeżeli chcemy subscribe, klikamy sobie subscribe. Ok, no to ja chcę zrobić subscribe, żeby sobie zamawiać to co miesiąc. Jestem na programie miesięcznym, więc mam subscribe.
I nie mamy tak jak poprzednio, że widzimy, co mamy w koszyku, po prostu zrobiliśmy subskrypcję, ok? Mamy to, będzie nam się to pokazywało co miesiąc, chyba że wyjmiemy z koszyka. Czyli dodajemy kolejne produkty, znowu wpisuję body lotion jakiś na przykład, cokolwiek, już teraz pododaję byle co. Znowu robię subscribe, mogę zmienić ilość, znowu sobie robię subscribe. Ok, znowu sobie coś dodaję, nie wiem, na przykład olejek oregano, albo cokolwiek, co mi się tu otworzy, już nie będę, byle co pododaję, żeby tylko było dodane. Robię subscribe, znowu. Czasami mam opcję, czy jest 5 ml, czy 15, to również sobie zmieniam. Tu mam ile jest PV, ok. I znowu sobie coś dodaję, kolejną rzecz, niech będzie nitro. Ok. I znowu robię, klikam na, czasami muszę poczekać, klikam, mam, subscribe. Ok. I teraz co robię dalej, żeby zrobić zamówienie? Czasami osoby chcą zrobić sobie dużo wcześniej zamówienie niż ich data. I teraz pamiętajmy jedną najważniejszą rzecz. Jeżeli Twoja data jest 12, 11 musisz zrobić zamówienie, bo o 12 w nocy zamówienie będzie realizowane. To jest największa zmiana, którą musimy pamiętać, żeby nam nie przyszło to samo zamówienie. Ok? Czyli jeżeli już jestem gotowa zobaczyć, co mam w koszyku, robię manage moją subskrypcję. No i teraz widzę wszystko, co tu mam pokazane. Jakie mam produkty. Ok. Jakie mam produkty. I oczywiście ile mam saving i jakie jest PV. 242. No widzę, że za mało, żeby mieć za 250. Chcę znowu dodać, bo chcę dostać jakiś tam olejek albo produkty za darmo. Cokolwiek dodam, żeby mieć 250 PV, więc sobie sprawdzam. Musimy pamiętać to. Znowu sobie robię subscribe. Znowu klikam manage. Znowu sprawdzam, ile mam PV. 250, super. Do 300 nie potrzebuję. Czasami jak chcemy 300, robimy 300. Chcemy za 100, 100, 100. Tylko po prostu, żeby sobie to sprawdzić. Ok. Pokazuje mi automatycznie, ile dostanę punktów. Super rzecz. Ile za to dostanę, bo ja mam 75%. To jest akurat mojej córki konto, ale nie ma znaczenia. 70, przepraszam, 25% mam. Czyli tyle dostanę punktów, za tyle będę sobie mogła później jeszcze coś kupić za darmo. Ok? I jeżeli jestem gotowa zrobić zamówienie, po prostu klikam Process Now. Oczywiście nie jestem gotowa, bo to nie są moje produkty, więc od razu je szybko znowu wszystkie wykasuję. Ale tak jak mówię, jeżeli już byście byli gotowi, Process Now robicie. Jeżeli nie jesteście gotowi, nie robicie, po prostu trzymacie sobie to w koszyku i to Wam siedzi. Chcecie wrócić za 2 dni, jednak stwierdzicie, że wolicie coś innego niż to, usuwacie. Ok? Usuwacie. Jeżeli chcecie wszystko, tak jak mówiłam, z koszyka usunąć, Zaznaczacie tutaj i usuwacie wszystko. Jeżeli Wasze zamówienie już będzie zrobione w danym miesiącu, będziecie mieli notatkę od razu, jak się zalogujecie, że Wasze zamówienie jest zrobione już w tym miesiącu, ok? <clears throat> Dlatego, że ja tu jeszcze nie mam zrobione, nie miałam tej notatki. Natomiast jak już będziecie mieli zamówienie danego miesiąca zrobione, na górze Wam się pokaże notatka, że na ten miesiąc już macie zamówienie zrobione. Jeżeli chodzi o zwykłe zamówienie, przykładowo zamawiamy sobie body lotion i chcę to kupić sobie na punkty. Naciskam, dodaję one time purchase. Robię one time purchase. Albo jeżeli ktoś nie jest na programie miesięcznym, ok? Robię view cart wtedy. Ok. I robimy checkout. Ok, robimy checkout. I teraz tu mamy różne opcje. Shipping, żeby zmienić, jaka metoda, wiadomo, poniżej 100 dolarów, czy za punkty płacimy, więc pokazuje nam się 6,99. I teraz pokazuje mi, jaką metodą chcę zapłacić. Tu muszę kliknąć, <clears throat> że się zgadzam. Oczywiście się zgadzam na wszystko, co mnie proszą. Muszę kliknąć Change Shipping Method, czyli wybieram Economy Continue. Muszę kliknąć Change Address. Oni chcą się upewnić, że macie dobry adres. Robię Continue, bo nie przejdziecie dalej. I jak to już zrobimy, pokazuje nam, że możemy użyć punkty. <clears throat> Albo kupujecie sobie, co chcecie, za pieniążki oczywiście. Czyli naklikacie Use Points, chcę użyć punkty. Jeżeli dana osoba ma czeki poniżej 25 dolarów, wiemy, że idzie to nam na konto. Więc będziecie również tu mieli opcję automatycznie użyć waszego kredytu, bądź jakiś macie inny kredyt. Więc to też jest super. Akurat tutaj nie mam, więc nie mam jak Wam pokazać, ale również będzie opcja użycia po prostu swojego kredytu. I teraz zaznaczam, co chcę sobie zamówić za punkty. Klikam i robię continue. Tylko nie chcę zrobić continue, bo tego nie chcę. <laughs> Więc chciałam tylko Wam tutaj nagrać, więc nie będę robiła continue. I pokazuje nam jeszcze, ile nam punktów zostało i tak dalej. Więc mam nadzieję, że to Wam troszeczkę pomoże. Jeżeli jeszcze macie jakieś pytania, to piszcie pod postem. Postaram się jeszcze Wam to dopowiedzieć, jeżeli coś jest tutaj niejasne.
Dziękuję. A, kochani, wiecie co? Chciałam jeszcze tylko dodać, że można sobie tutaj szukać, jak klikniecie sobie w lewym górnym rogu na shop, będziecie mieli różne opcje do szukania produktów. Jeżeli na przykład sobie szukacie coś do buzi, czy chcecie akurat coś na jelita, to wszystko tu będzie miało, na przykład Digestive Wellness. Możecie sobie poszukać Dental Care, Clean Makeup. Jakieś różne są tutaj opcje, żebyście nie musieli wpisywać, tylko sobie popatrzeć, co na daną rzecz jest. Czy to widzicie wszystkie produkty Ninja, wszystkie produkty Thievesa, możecie sobie wyszukać, możecie sobie na przykład Body Care zrobić. Także tu są jeszcze takie różne opcje. Także chciałam tylko to jeszcze dodać.